Dzień dobry. Dzisiaj Finlandia. Nie jest to oczywiście żadne zaskoczenie, ale zaskoczeniem może być bohater dzisiejszego filmu, czyli najnowszy krążek Barathrum. Dlaczego zaskoczeniem? No bo teoretycznie to nie powinno być żadne zaskoczenie, bo Barathrum to fińska legenda, ale ja jakoś nigdy z tym Barathrum tak jako bardzo po drodze nie miałem. Zapraszam. Nie miałem po drodze jakoś bardzo, bo Barathrum to taki bardziej black doom metal. Ja lubię te ich wydawnictwa, na których oni trochę przyspieszali, grali żwawiej, żywiej, energiczniej, a takich w ich przeszłości bardzo wielu nie było, aczkolwiek oczywiście są. Dlatego ja wiem, że Barathrum ma status totalnie kultowy i dla mnie też to jest kultowy zespół oczywiście. Wiem, że jest wielu oddanych wielbicieli, czy też fanatyków wręcz Barathrum. Natomiast ja do nich nigdy nie należałem. Ale oczywiście, kiedy zobaczyłem, że wychodzi nowy album, no to stwierdziłem, oczywiście muszę poznać. Poznaję z przyjemnością jakieś tam piątoligowe zespoliki fińskie, ale no to tym bardziej muszę poznać legendę, jeden z okrętów flagowych fińskiej sceny, czyli właśnie album Überkill fińskiego Barathrum. No i poznałem i powiem szczerze, że nasze drogi znowu się zeszły, bo Überkill to jest zupełnie nowa jakość, jeśli chodzi o Demonosa Sowę i jego ekipę. Niestrudzony Sowa ciągnie ten wózek od dziewięćdziesiątego pierwszego roku. To jest naprawdę bardzo, bardzo długo. Pewnie niektórzy z Was nawet tyle nie żyją. No i w październiku ukazał się dziesiąty już album pełnowymiarowy. Oczywiście tych wydawnictw jest całościowo więcej, bo jest jeszcze dużo pomniejszych wydawnictw Barathrum. Dziesiąty zatytułowany Überkill, wydany przez Hammer of Hate Records. To jest dziewięć kawałków i czterdzieści minut, czyli jakoś bardzo długie one nie są. Ale to dobrze, bo to, co tutaj gra Barathrum, długie jakoś bardzo być nie może.
Tak zaczyna się ten album i w zasadzie poza jednym wyjątkiem jest taki do końca. Jest to brudny, czarny rock and roll, black and roll, ktoś kiedyś używał takich określeń i ja myślę, że akurat do Überkill to określenie całkiem nieźle pasuje. Oczywiście to wszystko tutaj obraca się wokół black metalu, ale powiedzmy sobie szczerze, nie jest to taki black metal jak totalnie brudne piwnice czy też zaśnieżone lasy. To jest black metal taki, bym powiedział, bardziej rozrywkowy, ale w dobrym znaczeniu. Tu mi nie chodzi o to, że to jest jakiś, wiecie, komercyjny, plastikowy twór. Nie, to jest po prostu muzyka, która właśnie siedzi sobie w tej tancbudzie, tylko akurat ta tancbuda nie jest pomiędzy lasami i jeziorami, tylko ona jest w centrum miasta. To wszystko, co tutaj znajdziecie, jest według mnie materiałem bardzo prostym, w ogóle nieodkrywczym, ale myślę, że nie o to chodzi. Demonos Sowa nie sili się na odkrywanie koła. Demonos Sowa gra muzykę, która po prostu jest przyjemna w odbiorze. Co też może nie brzmi najlepiej w kontekście black metalu, czy też tego black and rolla, ale tak właśnie jest. Gdzieś tam przeczytałem w internecie, że właśnie dobrze się tego albumu słucha. No i dokładnie tak, tego albumu się po prostu dobrze słucha.
Productions of creatures infernal. Sacrifice which is a of dark. Miracle for creation of world. Check back my rebel fox.
Cały ten krążek to nie jest jakieś wiekopomne dzieło, które będzie z wami, albo inaczej, zamiesza wam w głowach i będziecie nad nim myśleć, pobudzi was do jakiegoś wysiłku umysłowego. Nie, to po prostu jest rasowe granie z masą fajnych riffów, z masą fajnych zagrywek gitarowych, z fajnymi rytmami. To jest granie, które po prostu sprawia człowiekowi przyjemność, ale nie jest to na pewno granie, które gdzieś tam skłaniałoby ku głębszym przemyśleniom, bo też nie taka rola tego albumu. Ten album po prostu ma być dawką energii, ciosem, Całkiem dobrym strzałem w ryj. I taki właśnie jest. To też nie jest tak, że Barathrum stawia na nie wiadomo jaką brutalność i agresję, bo też nie, oni te tempa są średnie jednak w większości. A po prostu jest dobry, rasowy metal, jakkolwiek byśmy go tam podgatunkowo nie określali, bo tych wpływów tutaj jednak troszkę jest. No ale mamy ten ósmy utwór, który tak naprawdę jest wyjątkiem tutaj i co najlepsze, paradoksalnie, <laughs> jak na początku mówiłem, że ten styl black doomowy Barathrum średnio mi leżał, no to właśnie akurat ten ósmy numer jest black doomowy i co najlepsze uważam, że to chyba jest najlepszy numer na płycie. Dark Sorceress, część trzecia i ten kawałek naprawdę robi robotę. Słychać, że to jest D N A Barathrum, coś w ten deseń. Że takie granie to jest po prostu, to są oni. To tym są przesiąknięci, tym żyją i tym żyli.
That war still stands in middle of dark waters, and every depth of the night a phantom of sorcerers wanders at those corridors, wanders at those huge halls. And you can hear the echo of a zombie from the wall.
Podsumowując, bardzo, bardzo fajny album. Naprawdę, ja nie będę twierdził, że ten album gdzieś będzie ze mną do końca życia i że ja będę do niego nie wiadomo jak często wracał. Nie, ale kiedy sobie pomyślę, że chciałbym na przykład skoczyć do jakiejś e, fińskiej tancbudy, to jednym z wyborów będzie Barathrum, bo naprawdę rock and roll wciąż żyje. Fajnie to jest wydane w Jewel Case'ie, jest książeczka z tekstami. E, o, jest w środku też ładne zdjęcie panów, które tutaj widzieliście wcześniej. Także jak naprawdę bardzo polecam, nawet jeśli ktoś właśnie tak jak ja nie miał za bardzo wielkich uczuć względem Barathrum na tych wolniejszych albumach wcześniejszych, to ten album to jest zupełnie inna bajka, warto poznać, sprawdzić. No, polecam po prostu. Dziękuję bardzo. Do następnego.